Siemanko, siemanko mordeczki, z tej strony Maxeux. No i mam przykrą wiadomość, bynajmniej dla mnie. Próbowałem założyć drugie konto w Brawl Stars. No i jakimś cudem tamto mi usunęło, na którym miałem prawie 5000 pucharków i dwie legendy. No, nie wiem, jak się stało, ale zalogowałem się na Supercell. Tworzyłem nowe konto. No i próbowałem się zalogować na to stare, no i nie było go, no kurwa, nie wiem, jak się stało. To stało się jakieś miesiąc temu, ale nie wrzucałem odcinka, bo <laughs> byłem trochę załamany. No bo kto by nie był wkurzony, no kurde, 5000 pucharków, dwie legendy, jeszcze nagrany na odcinku, jak trafiłem Leona. Troszkę lipa. Ale cóż, mam na tym koncie już prawie 2000 pucharków nowym. No i nagrałem krótki pack opening dla was. I trafiłem jednego zadymiarza. No zapraszam do oglądania.
Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip, slip and slide on the dance floor. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor.
Yo, look at that!
One, drop it.
Jak widzicie na ekranie, już mam Barleya na 19 randze. No kurde, nie mogę go wbić na 20, no bo ciężko się nim gra już za każdym miejsca, już coraz mniej pucharków się dostaje. A teraz mam jeszcze lepsze osiągnięcie, mianowicie mam Bulla na 22, czyli już do niego na koniec sezonu dostanę te. No wiecie, te takie gwiazdki fioletowe. Nie wiem, jak się nazywa. No i co, trafiłem Barleya, trafiłem jeszcze Poco, tylko tego nie mam nagrane. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Zostawcie lajka, subskrypcję i miły komentarz. Może to mnie pocieszy. Na razie. No, a tutaj macie moje osiągnięcia pucharkowe, czyli 1700 pucharków. Ponad. Mam Colta na 12, tutaj widzicie. No i Bulla na 22, tak jak wam pokazywałem. Trzymajcie się teraz naprawdę, no i cześć.